Szału dostałem i gdyby nie wspólnota i jakieś tam zasady, to nie wiem, jakbym się zachował. Pewnie bym wziął za łeb i po prostu, no, po prostu wariat się we mnie budzi momentalnie. Brak szacunku. Ktoś nie postępuje tak, jak ja bym chciał. Według mojego widzimisię. Ale na szczęście przypomniałem sobie, jak ja nieraz siedziałem przy stole i kładłem kurtkę na drugim krześle. Nie? To już jest dla mnie po prostu takie, no, <laughs> że coś ten program daje. Coś te uczestnictwo pomaga, nie? Po prostu widzę. Najpierw znaczy, zanim ocenisz kogoś innego, to najpierw spójrz na siebie, nie? Ale no niestety te moje opamiętanie przychodzi zbyt późno po prostu. Zbyt późno. Ja często już coś powiem, coś zrobię, nie? I to już idzie, lawina już po prostu idzie. Nie? Tam jest w Wielkiej Księdze napisane takie słowa, że przyczyną naszych nieszczęść byliśmy my sami. Nikt inny. To my sami. Nie? To my kreujemy swoją <laughs> rzeczywistość. Ja przez wiele lat się nie mogłem z tym zgodzić, nie? Ale niestety tak jest. Nie? I to jest, no to jest bardzo bolesne. Ja wczoraj byłem w Legionowie, jeden z moich kolegów powiedział coś takiego, że mówi, ja byłem w takim bunkrze, nie? I się okopałem w tym bunkrze, zawsze byłem w takim bunkrze, tylko takie miałem otwory, <laughs> tam przez nie karabiny wystawione. I w tym bunkrze tkwiłem w tymi swoimi urazami, lękami, z tymi swoimi mniemaniami o świecie, o ludziach. Tak, jak się kto powinien zachowywać, co powinien robić, jak powinien się odzywać w ogóle. Jest, i słuchajcie, i co, i mija wiele lat i ja tak naprawdę jest dobrze naprawdę. I tak jak dzisiaj, że na tyle jestem kulturalny i opanowany, że mówię spokojnie o tym i tak dalej. Kiedyś ja po prostu wiem, co ja potrafiłem robić. No.
Może to i wiek pomaga, nie? I no. Ale powiem wam, że kiedyś myślałem, <laughs> że to jest tak jak gdzieś to jest też napisane w Wielkiej Księdze, że zrobię ten program, <laughs> nauczę się tego i będę sobie fajnie szedł, nie ocierając się już o te życie, <laughs> świadom tego i tak dalej, swoich zalet i swoich wad. Będę kroczył przez życie dumnie. No i pouczał innych oczywiście, nie? Nauczał. Ach, Boże kochany, nie. Wierzcie mi, ja naprawdę nie wiem, ile mi jeszcze tego życia zostało. Czy może jeden dzień, czy może dwa. Nie wiem. Ale nic, dosłownie nieraz jestem przerażony tą swoją zmianą, nie? Jak to ciężko następuje po prostu we mnie, nie? Jest tak jakby ten ugór. Są nieraz dni, nie? Ja ostatnio miałem takie spotkanie, słuchajcie, przed spotkaniem ze wszystkimi się ściskałem, nie? I tak dalej. I taki byłem radosny i tego, i tam fajny, nie? I do momentu, aż ktoś tam spolemizował moją wypowiedź, nie? <laughs> Jejku. I tak jak to kiedyś Bill pisał, niewiele brakowało, żeby banda z Brooklynu ruszyła na bandę z New Jersey. Nas było trzech i tam <clears throat> i chcieliśmy już po prostu różnica zdań po prostu. Nastąpiła różnica zdań. Po prostu jeden alkoholik uważał, że ma prawo mówić drugiemu, co należy robić. Nie? Tak jakby ktoś tutaj był głupi, a drugi przyszedł mądry, nie? Ale tutaj niestety w tej wspólnocie jest napisane, że tu nie ma żadnego autorytetu, nie ma żadnej władzy i wszyscy jesteśmy równi.
Jakkolwiek ktoś tego nie rozumie i jest to ciężkie do zrozumienia, to niestety wszyscy jesteśmy równi. Nie? Mi się wydawało, że jak ktoś komuś sponsoruje, no to sponsor jest mądrzejszy od tego podopiecznego. Absolutnie nie. Sponsor nie może nic kazać, tylko może przekazać to, co jemu przekazali. A swoje dobre rady może sobie w dupę wsadzić po prostu, nie? Bo co on ma, jakiś patent na życie sponsor, nie? Kim on jest? Żeby mówił komuś, tak jak mnie dzwoni podopieczny i mówi, co ja mam zrobić? Ja mówię, a skąd ja mogę wiedzieć? Powiedz mi. Że obojętnie, co ja ci nie powiem, jak ty zrobisz tak, jak ja bym ci powiedział, to później ja biorę na siebie odpowiedzialność, a to jest twoje życie, nie? To ty musisz decydować. Nie? Ja ci mogę tylko zadać pytania, nie? Jak się będziesz czuł i tak dalej. Słuchajcie, i okazuje się, że z tym podejmowaniem decyzji to jest największy problem. Ja dzisiaj miałem problem, tu z Gienkiem gadałem chyba z pół godziny przed tym spotkaniem. Iść czy nie iść, iść czy nie iść, ale mówię, przecież jak ja nie pójdę, to ja zwariuję, nie? A moja gdzieś tam lata po tych, tu kupić, tam kupić, od rana, po jakichś sklepach. Wiesz. Słuchajcie, ja się wczoraj spotkałem z kumplem, on mówi, wiesz co, ja nawet choinki w domu nie mam. A ja mówię, a ja bym nie wiedział, że są święta, gdyby moja Madzia nie kupiła choinki i powiedziała mi, idź i przynieś bombki, znaczy te światełka, nie? I ja, słuchajcie, poszedłem do piwnicy, przekopałem piwnicę, światełek nie ma. Od razu uraza do niej, że mnie wysłała. A światełka, słuchajcie, leżały <laughs> z zeszłego roku na korytarzu. Bo jak je w zeszłym roku położyłem na korytarzu, tak przeleżały cały rok i czekały na następne święta. Normalnie mi się śmiać chce, ale wiecie, to jest ten. I ja jeszcze miałem taką radość, dopóki ten śnieg leżał. Ale jak dzisiaj wyjrzałem, zobaczyłem te brudne, te trawniki, te papierzyska i tak dalej, i te inne rzeczy na tych trawnikach i ten deszcz padający. No to mówię, no, to ja już wiem, gdzie ja jestem i o co chodzi. I wiecie, i kiedyś mi się wydawało, jak jeszcze wyszedłem i jak piłem, że najtrudniejsze święta to miałem w więzieniu w Elblągu, nie? Siedziałem na esce po ucieczce dla wyjątkowo niebezpiecznych, no nie? Taki specjalny oddział tam jest.
I to mi się wydawało, tam były najcięższe święta. Później, jak piłem, okazało się, że na wolności też mogą być takie święta, nie? Kiedy pamiętam, na Wigilię jeden ze świętej pamięci bandziorów przyniósł mi kawałek boczku, nie? Mówi, Wiesiek, weź coś zjedz, bo to dzisiaj Wigilia. <laughs> Ja tego nie zapomnę, kurde. I mówię, ale dno. Ani zapalić, ani napić się, nic. Tylko nie dość, że przyszedł pusty, to jeszcze boczku przyniósł, nie, w Wigilię. I słuchajcie, a okazuje się, że to wszystko początek, bo tak jak ja się dzisiaj czuję, to nie to, że mi się tam chce pić. Nie, mi już się nie chce nawet pić, nie? Bo ja wiem, co to będzie, jak się napiję, to się po prostu rozpłaczę, nie? Tylko to po prostu, no, brak tej siły ducha, nie? Ale niestety tą siłę ducha mam te narzędzia i muszę jej szukać, nie? Między innymi było to przyjście tutaj, wiecie, jak mijałem ten Lombard, pamiętam tych trzech facetów, nie? Oni wszyscy nie żyją, nie? I mi mówili, Wiesiek, nie rób sobie operacji, bo ty nie masz tyle pieniędzy, co my mamy. I to ci, ja sobie nie zrobiłem tych operacji, nie? No i ja się patrzę, po drugiej stronie był drugi Lombard i jednego od nas siedzi w więzieniu, ciężki wyrok, nie? I tak dalej. I tak jak sobie tak myślę, to jednak jest za co dziękować, nie? Samo to, że tutaj dotarłem, że jest parę osób, że nie tylko ja i na pewno i w Wigilię na mitingach będzie sporo osób i w pierwszy dzień świąt, i w drugi dzień świąt. Ach, bo taki to jest czas, nie? Ja też miałem tam rodzina, wszystko, prezenty, <laughs> fajnie tego, a słuchajcie, no nie mogę mówić, bo na przykład tam no, dostałem jakieś takie upominki, nie? I wczoraj jechałem z kumplem na ten miting do Legionowa, a ten mi tam wodę tego. Ja mówię, człowieku, to jak ja ci się zrewanżuję tam Calvin Klein jakąś wodę i mi ten, i taką czekoladę tam. Ten, i to aż po prostu nie mogę o tym zapominać. Nie? Ja bym z chęcią to wszystko ubrał w ten, Że jest źle, że ten, a nie, wcale. Są ludzie, co mają gorzej, nie? Mnie niewiele, tak naprawdę nawet teraz niewiele brakowało, żeby te święta tutaj spędzał z tymi panami, co chodzą tutaj na tej patelni, nie? Co mówią, kierowniku, można zapalić? Ma pan coś zajarać? Nie. A dzisiaj czwarty miesiąc nie palę i jestem trzeźwy i mam paru przyjaciół, co mnie pamiętają i tak naprawdę jest dla kogo żyć, nie? Tak jak ostatnio mi nawet podopieczny powiedział, mówi, wiecie, no ale jak ty byś się nachlał, no to co my mamy <laughs> zrobić, co pić za tobą? <laughs> Jak sponsor popłynął, to my też, nie? Ale dzisiaj też miałem takie, wyszedł ze szpitala taki chłopak, któremu po prostu musiałem powiedzieć, nie, poszukaj sobie innego sponsora, bo ja już nie jestem w stanie po prostu ciebie jeszcze raz tu <laughs> czytać od początku ten program. Słuchajcie, i on wyszedł, ja mówię, a co robisz w tym szpitalu? On mówi, no co, no mówi, po 4 tygodniach chlania. Ja mówię, to chociaż to jest dobra wiadomość, że przeżyłeś 4 tygodnie, bo ja bym tygodnia nie przeżył chyba, nie? Ale tak ogólnie to bardzo jeszcze raz dziękuję, że jednak no, żyję, że jestem trzeźwy, no, że nie mam czym się pomądrzyć, komuś dawać rad, <laughs> pokazać swoją wiedzę, ale mogę się podzielić tą wdzięcznością, że jednak jestem wdzięczny za tą chwilę, że tutaj jestem i że jest mi teraz dobrze, jak to powiedziałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.